Cześć, witam Was w mojej pracowni, dlatego że dostaję od Was bardzo dużo maili, bardzo dużo zapytań, dzwonicie do mnie, pytacie się o porady. Postanowiłam nagrać filmik instruktażowy, nie jeden, a kilka, kilka odcinków, jak dobrać sukienkę, ubranie do swojej sylwetki. Zmotywowało mnie do tego to, że bardzo często spotykam dziewczyny, które absolutnie nie wiedzą, jak mają się ubrać. I takim głównym zapytaniem do mnie jest to, jaki fason sukienki będzie odpowiedni dla figury z wystającym brzuchem. Aby dobrze dopasować ubranie do swojej sylwetki, należy przede wszystkim sobie się przyjrzeć i to tak szczerze, niczego nie koloryzować, niczego nie demonizować, niczego sobie nie odejmować. Jeśli występuje problem z brzuchem, trzeba zauważyć, jaka inna część ciała zasługuje na podkreślenie i na uwagę. Czy to są być może szczupłe nogi, być może szczupłe biodra, ramiona i na tej zasadzie dobrać sobie ubranie, czy to będzie sukienka, koszula, spodnie i tak dalej. Ja przygotowałam dla Was dzisiaj kilka rzeczy, które pokażę Wam, jak skutecznie maskują problem z brzuchem. Będzie to oczywiście nie wszystko, bo jakbym miała powiedzieć Wam dzisiaj wszystko, to bym do wieczora tak stała i mówiła. Sukienkami od zadań specjalnych na pewno są wszystkie, które u mnie na sklepie nazywają się Kristina, Magdalena i Stefania. Każda z tych sukienek jest dla innej grupy docelowej, czyli dla innej sylwetki, choć oczywiście te perfekcyjne sylwetki wyglądają dobrze w każdej, bo nawet tak jak widzieliście na pokazach, w każdej sukience modelka wyglądała fajnie, chociaż modelki też mają swoje jakieś tam kompleksy. To jest sukienka Magdalena, która tutaj w tym momencie maskuje brzuch za pomocą marszczeń i jednocześnie tą draperią i takim wiązaniem z tyłu specjalnym dopasowuje tą sukienkę do sylwetki. Co jest ważne, te marszczenie tutaj i ta draperia znajduje się nieco powyżej talii, czyli ją podkreśla, a brzuch chowa. Jest to dobra sukienka dla osób szczególnie z większym biustem, choć widziałam bardzo dużo pań z mniejszym, które też bardzo dobrze w niej wyglądały. No i oczywiście, jeżeli jest wersja krótka, to raczej dla osoby, która ma zgrabne nogi. Innym wariantem tej sukienki dla osoby, która ma na przykład mniej zgrabne ramiona, będzie sukienka Magdalena. Pokażę też czarną, która jest w zasadzie taka sama, tylko ma lekko rozszerzany rękaw. Jeżeli ktoś ma ręce pulchne, nie należy się bać takiego lekko rozszerzonego rękawa, dlatego że on schowa jakąś taką tutaj niedogodność, a dzięki temu, że jest lekko asymetryczny i obcięty na wysokości talii, podkreśli tą talię. I oczywiście brzuch schowa, suknia jest długa do ziemi, pionowo układają się marszczenia, dzięki czemu sukienka wydaje się jeszcze wyższa, więc jeżeli osoba założy buty na wysokim obcasie, no to da to jeszcze kilka centymetrów wzrostu, zmyli wzrok i na pewno ten brzuch nie będzie rzucał się na pierwszy plan.
Sukienką, która jest dokładnie tym samym fasonem, ale bardzo często wybieraną przez panie, jest sukienka z wzorem. I ten wzór dodatkowo jeszcze gdzieś tam oszukuje wzrok, dlatego że idzie pod skosem, jest kolorowy, suknia jest matowa. I naprawdę widziałam w tych sukniach panie, które nosiły bardzo duże rozmiary, wyglądały fantastycznie i przysyłały mi zdjęcia nawet z wakacji, gdzieś tam pod palmami, wyglądały naprawdę rewelacyjnie w rozmiarze 46, a nawet i więcej. Także naprawdę sukienka godna polecenia. Inspiracją do nagrania tego materiału była dla mnie Natalia, którą serdecznie pozdrawiam. Jest to przepiękna dziewczyna, która zaraz po ciąży brała ślub i trochę nie trafiła z fasonem swojej wymarzonej sukienki, ponieważ przyjechała do mnie z takim wymarzoną sukienką, która będzie opięta w biodrach, a u góry będzie lejąca, kimonowa, bardzo podobna do tej, którą Wam teraz pokażę, do tej, która bardzo opina biodra, góra jest szeroka i lejąca i wygląda mniej więcej tak, jak ją się założy, jest zbluzowana. I teraz w tym momencie, kiedy Natalia była po ciąży i miała jeszcze troszeczkę taką sylwetkę, nie za bardzo w takich warunkach, jak ma zazwyczaj, tutaj, gdzie jest brzuch, napięło jej się by jeszcze bardziej, napięłoby się jej na biodrach, a tutaj zrobiłby się jej po prostu bezkształtny worek, w którym wyglądałaby na kilka kilogramów więcej. I dzięki temu właśnie postanowiłam nagrać ten materiał, żeby pokazać Wam masę fasonów, które są dla kobiet z problemami z brzuchem, ale na pewno nie są to takie kimonowe, a bardzo często są przez takie kobiety wybierane. I to jest w ogóle kompletnie fatalny wybór. Bardzo złym pomysłem jest to, aby inspirować się gwiazdami, znanymi dziewczynami, kobietami oraz swoimi przyjaciółkami, które w danych rzeczach wyglądają super, ponieważ zazwyczaj mają one zupełnie inne sylwetki i jeżeli ktoś ma sylwetkę bardzo sportową i będzie fantastycznie wyglądał w opiętej sukience, to jeżeli ty masz zupełnie inną, to nie będzie to taki sam efekt, będzie to wyglądało wręcz koszmarnie. I zupełnie odwrotnie, bo jeżeli ty masz jakieś atuty, w których wyglądasz, które <laughs> fajnie jest eksponować i podkreślać i zupełnie innymi fasonami demonstrować, na przykład ładny biust, to ta osoba o tej sportowej sylwetce nie będzie wyglądała w tym dobrze. Dlatego nie warto jest siebie nawzajem jakoś inspirować, jeśli się nie ma podobnych sylwetek budowy ciała i zupełnie inne proporcje. To jest taka moja rada. W mojej kolekcji znajduje się bardzo dużo rzeczy, które maskują brzuch. Chciałabym Wam pokazać jeszcze tylko kilka takich szybko modeli, które możecie zobaczyć, u mnie przymierzyć, przyjść się do mnie poradzić. Między innymi sukienką, która bardzo dobrze maskuje brzuch, jest sukienka koronkowa o fasonie lekkiego trapezu, która zupełnie maskuje brzuch, ponieważ się na nim nie opina, nie ma w tym miejscu zaszewek, ale za to podkreśla zgrabne nogi. Bardzo często zdarza się, że panie z większym brzuchem mają bardzo zgrabne nogi, ładne nadgarstki i tutaj ta sukienka to podkreśla.
Podobną sukienką jest też koronkowa z takimi swetrowymi rękawami. Jest ona bardzo fajna do spodni i w zasadzie tak samo do zgrabnych nóg, ale tutaj wszystko maskuje. Nie ma zaszewek, które taliują. Naprawdę wszystko chowa. O, to jest też moja ulubiona sukienka dla pań, które mają wystający brzuch, ale węższe biodra. Bo na przykład ta, która jest za mną, jest dobra dla osób o szerszych biodrach, ponieważ jest troszeczkę bardziej rozkraszowana. Ta jest bardziej dopasowana w biodrach, ale jest fajna dla osób, które mają wystający brzuch, ale mniejszy biust, ponieważ tutaj dekolt powoduje, że troszeczkę będzie się wydawał większy. Do wystającego brzucha i jeansów, czy też spodni skórzanych albo jakichś innych ulubionych spodni będzie dobra koszula ze wzorem. Wzór jest tak samo, znaczy wzór jest matowy i tak samo odwraca wzrok od tutaj jakichś odstających elementów na brzuchu. Bluzka też nie jest dopasowana do końca, jest taliowana leciutko po bokach, ale nie ma zaszewek tutaj, które by dopasowywały ją do ciała i dlatego elegancko wszystko chowa. I ostatnia sukienka, właściwie tunika, która też bardzo ładnie ukrywa brzuch, jakieś fałdki gdzieś po bokach. To jest z szyfonu leciutka tunika albo sukienka, w zależności jakiego kto jest wzrostu lub jak <laughs> kto lubi, jak ja to dopasuję. Do tego założyłabym wysokie kozaki. Tu jest na tyle luźno, że na pewno się nie będzie opinało w jakiejś części ciała, która jest nielubiana, czyli w tym wypadku brzuchu. W tym odcinku to na tyle. Zapraszam Was na kolejne. I tak samo zapraszam Was do komentowania, do zadawania mi pytań. Chciałabym, aby te filmy pomogły Wam w doborze sukienek lub różnych innych części garderoby. Chciałabym Wam jak najbardziej w tym pomóc. Zapraszam.